Najpierw zaczynamy od odkręcenia nakrętek głowicy. Silnik rozpołowiłem dlatego, że stał nieodpalany ponad 3 lata, a gdy go kupiłem, wał zablokował się. Odkręcamy śruby dekla sprzęgła. Tutaj macie zdjęcie, jak wygląda, nazwijmy to, środek komory. Zabieramy się za sprzęgło. Wyjmujemy zawleczki, które trzymają tarczę wysprzęglającą. Warto przytrzymać je drugą ręką, ponieważ potrafi wystrzelić przy ostatniej zawleczce. Pod spodem tarczę tą wypycha sprężyna sprzęgła. Następnie odginamy zabezpieczenie nakrętek. Są to takie pozaginane podkładki. Przy okazji zdjąłem pokrywę iskrownika, żeby przytrzymać koło magnesowe przy odkręcaniu śruby sprzęgła.
Odkręcamy śrubę koła zębatego przekładni stałej. Aby odkręcić takie koła zębate, używam blaszki o bardzo miękkim aluminium, dzięki czemu zęby koła nie niszczą się, tak jakbyśmy wsadzili jakąś metalową blaszkę. Wyjmuję zabezpieczenie nakrętki sprzęgła, którą wcześniej odgiąłem, i zdejmuję tarczę sprzęgła znajdującą się na zabieraku sprzęgła oraz kosz sprzęgłowy. Zdejmuję koło zębate przekładni stałej. Teraz zacząłem odkręcać śruby łączące oba kartery, które znajdują się na wysokości mocowania do ramy. Pamiętajcie o nich. Następnie zabieram się za zegar zderzaka. Zdejmuję zderzak oraz blaszkę zderzaka i gumę odboju z wałka rozrusznika.
Jak widzicie, guma jest już zużyta. Przystępujemy do zdjęcia zegara, który był za kołem zębatym. Przyszedł czas na drugą stronę silnika. Odkręcamy śrubę magneta i wyjmujemy podkładkę. Iskrownik został przeze mnie wyciągnięty wcześniej, gdy szukałem przyczyny zablokowanego wału. Ale wyjęcie go nie stanowi problemu, ponieważ z tego co pamiętam, jest on przykręcony na trzech śrubach. A i z niewiadomych przyczyn po zdjęciu magneta wał zaczął się obracać. Odkręcam automat zmiany biegów. W moim przypadku, gdy regulowałem biegi, musiałem go usztywnić.
Taki zabieg pozwolił na to, że biegi zaczęły precyzyjniej chodzić przy zmianie biegów. Oraz przy wbijaniu jedynki dźwignia nie uderza o koło magnesowe, co w moim przypadku miało miejsce. Wsadziłem podkładki pomiędzy dźwignię a sworzeń zespołu dźwigni oraz między dźwignię a śrubę zabezpieczającą skrzynię biegów. Zobaczcie, jakie luzy były, skoro zmieściłem dwie podkładki. Odkręcamy śrubę zębatki łańcucha. Następnie przechodzimy do śrub łączących kartery. Moje ktoś dokręcił młotkiem, stąd na karterach i śrubach takie odbicia po śrubokręcie.
A, powiem coś, w jakim stanie był tłok i cylinder. Otóż w słabym. Cylinder miał rysy, a tłok był pęknięty poniżej zamka. Cylinder przetarłem papierkiem, żeby sprawdzić, czy będzie jechał. Jechał, ale z górki. Był bardzo słaby, kompresja uciekała. Finalnie siedzi tam teraz tłok FI 40, a cylinder poszedł do szlifu. Na szlifierni spasowali tłok z cylindrem i silnik teraz jest na dotarciu. Jak widzimy, silnik rozpołowił się w rękach, bez użycia ściągacza. Delikatnie podważyłem go śrubokrętem. Tak wygląda skrzynia biegów, wał i starter. Łożyska wału rozgrzałem palnikiem i drewnianym młotkiem wybiłem wał. Czyszczymy kartery i skrzynię biegów. Potraktujcie ten film jako pomoc, nie jestem profesjonalistą, po prostu wziąłem kamerę, ponieważ robię to pierwszy raz i nie chciałem pogubić podkładek oraz mieć nagrane jako pomoc, co po kolei składać. Dzięki za oglądanie i widzimy się przy składaniu. Cześć!